Witam Państwa bardzo serdecznie. Andrzej Karwat, doradca regionalny firmy Agrimpex. Jesteśmy na plantacji w miejscowości Więckowice u pana Mariusza Francuza, gdzie właśnie mamy poletko doświadczalne dyni, na której została rozłożona folia biodegradowalna Ecovio M. Folia Ecovio M jest w stu procentach biodegradowalna, całkowicie kompostowalna. sto procent nasycenia czarnego barwnika powoduje, że chwasty nie mają szans. Folia jest wyprodukowana na bazie skrobi kukurydzianej, do której są specjalne dodatki naturalne, które powodują, że wytrzymałość tej folii jest dużo, dużo większa, porównywalna z folią polietylenową, która jest na rynku. W dzisiejszych czasach, gdzie są duże zaostrzenia, jeżeli chodzi o, o wymogi, to będzie miało bardzo duże znaczenie, że nie ma pozostałości w glebie żadnych folii niepotrzebnych składników. Folia została rozłożona specjalistyczną maszyną, która z przodu posiada glebogryzarkę. Za glebogryzarką jest aktywny wał, który formuje zagon. Maszyna ta też ma możliwość rozkładania linii kroplującej lub taśmy kroplującej. No i na końcu folii. Folia na plantacji będzie do końca zbiorów. Na zakończenie już po zbiorach wyciągamy taśmę kroplującą, wjeżdżamy talerzówką, na koniec robimy głęboką orkę i ta folia później jest rozkładana na, na biomasę, na dwutlenek węgla i wodę.